Kolejna odpowiedź na pytanie. Stwierdziłam, że rozdzielę je tutaj, żeby może łatwiej będzie je w takich mniejszych ka- kawałkach. Jak wycenić projekty na indywidualne zamówienie? To bardzo fajne pytanie, zresztą już tutaj w mailu gdzieś tutaj się pokusiłam o odpowiedź. E, oczywiście zadałam <clears throat> milion dodatkowych pytań. Kto zamawia, jaki to produkt, co się dokładnie dzieje w tym procesie personalizowania, e, ponieważ tutaj generalnie jakby mówimy o produkcie, który będzie wykonany w taki sposób, że jeżeli my z nim zostaniemy, tak, czyli ten klient stwierdzi, że jednak nie, że się rozmyślił, no to trochę tracimy szansę, żeby ten produkt sprzedać, tak? Jeżeli on będzie gdzieś tam podpisany, będzie miał wygrawerowane imię, nazwisko, albo nie wiem, często mamy jakieś personalizowane kocyki z imieniem dziecka, tak? No, no masa ma, tutaj jest takich narzędzi na tą personalizację. No to jak my mamy te produkty wycenić? Ja mam tutaj taki swój patent, zobacz, na ile to może przystawać do Twojej działalności, bo tutaj chcę powiedzieć tak ogólnie, żeby jakby każdy mógł tutaj w kursie wziąć coś dla siebie, natomiast troszeczkę użyję tego przykładu osoby, która wtedy ze, ze mną jakby mailowała. Tu chodziło o taki właśnie personalizowany kocyk szydełkowy, który miał mieć takie wy, wyszyte imię dziewczynki, dla której to miało być w prezencie. I teraz <clears throat> o ile jakby sam kocyk bez problemu jesteś w stanie sprzedać, tak? Jesteśmy w stanie może nawet spruć jakieś takie imię, gdyby nam się klientka rozmyśliła, <clears throat> o tyle jakby no nie sprzedamy takiego kocyka, jeżeli jest tam wygrawerowane, czy powiedzmy wyszydełkowane imię danej osoby i ktoś ma to kupić dla dziecka o innym imieniu. Więc ja zazwyczaj zakładam tak, że po prostu jest to produkt bazowy i produkt bazowy ma swoją konkretną cenę, natomiast sama personalizacja ma swoją dodatkową cenę. Czyli na przykładzie kocyka. Kocyk taki zwykły, po prostu możemy ich tam sobie naprodukować, nadziergać w wolnym czasie więcej, one są troszeczkę tak jakby w naszym magazynie. Kosztuje powiedzmy pięćset złotych, natomiast jeżeli chcemy zamówić personalizowany kocyk, no to ta personalizacja kosztuje na przykład dodatkową stówkę. Tak? I wtedy ten kocyk kosztuje sześćset złotych i to jest kocyk personalizowany. I teraz tutaj w przypadku takich kocyków, no jest to dosyć łatwe, tak? Powiedzmy, mamy w magazynie jakieś konkretne kocyki, możemy sobie je dziergać w danym czasie po prostu. To też jest ten przyjemny aspekt naszego szydełkowego jakby kierunku biznesowego. Natomiast sama personalizacja to jest coś, co jesteśmy w stanie też w czasie dosyć szybko wykonać. I tu wtedy jest tak, że ten, to zamówienie może być zrealizowane szybciej, bo my faktycznie nie dziergamy kocyka, tylko na przykład dodajemy to imię, tak? Może to jakby przebiec szybciej, ta osoba też może jakby na zasadzie jakby wpłaca pewną zaliczkę, tak? I my wtedy dopiero robimy. I też ta, ten koszt tej personalizacji albo ten koszt ewentualnego rozmyślenia się naszego klienta nie jest dla nas taki duży. Tu nawet mamy wręcz możliwość takiego usunięcia pewnej personalizacji, tak? To, to jest do zrobienia, tak? Dziergające osoby pewno wiedzą. Więc jakby dla mnie to jest ta porada, jeżeli jesteś w stanie jakby rozbić produkty, które masz personalizowane na taką bazę i element personalizowany, to ja zawsze jakby skłaniam do tego, żeby iść w tym kierunku. Czyli jakby mamy coś na zasadzie taki bazowy produkt i do tego mamy tą usługę personalizacji. I trochę mamy produkt i usługę. Tak? Faktycznie sprzedajemy produkt, ale ta, ta personalizacja jest jakąś formą usługi. I teraz sam produkt bazowy to jest coś, co z powodzeniem może po prostu wisieć w naszym sklepie, coś, co możemy jakby w takich większych ilościach. Często jak jeździcie na różnego rodzaju eventy handlowe, to po prostu można te, te rzeczy po prostu na bieżąco, one mogą być w sprzedaży, tak? Mamy tą rotację, tak? To, to nam się gdzieś tam sprzedaje. Natomiast ten element personalizacji to może być coś, z czym możemy poszaleć, że tak powiem, jeżeli chodzi o zamówienie. No bo przyznasz, że jeżeli ktoś chce produkt personalizowany, no dla przykładu jedziemy na chrzcinę do jakiejś kuzynki, no to nie chcemy, żeby to był zwykły kocyk, no chcemy, żeby to było coś odświętnego, wyjątkowego. Umówmy się, że często jak kupujemy rękodzieło w prezencie, to właśnie chodzi o ten element personalizowany, który daje nam rękodzieło. To to jest ten element, za który jesteśmy w stanie dużo więcej zapłacić. I teraz w zależności od tego, jaką tutaj zaproponujemy wartość w tej personalizacji, to tutaj sky is the limit, jeżeli chodzi o cenę. No bo jeżeli to będzie właśnie, no już przyczepiłam się tego przykładu, jeżeli to będzie właśnie gdzieś tutaj wy-, wyszycie tego imienia, no to trochę każdy może wziąć i to wyszyć, możemy nawet kupić po prostu kocyk dziergany i samodzielnie, jak tam powiedzmy gdzieś mamy jakieś takie podstawowe umiejętności manualne, możemy to nawet wyszyć, możemy jakiejś innej techniki użyć, albo po prostu przepięknie opakować z jakimś pięknym napisem, imieniem tego dziecka i to może być po prostu nawet niepersonalizowany produkt, ale my damy personalizowany prezent. Natomiast jeżeli to jest coś, co jest jakby ta personalizacja jest właśnie tym całym clue tego produktu, no to wtedy tu możemy poszaleć. No to teraz dla przykładu, jeżeli chcemy tutaj wyszyć to imię, tak, no to sposób, jak to będzie wyszyte, jak to będzie wykonane, w jaki sposób to będzie ozdobione, ale też jak będzie wyglądał ten proces tej personalizowa-, personalizacji, że my na przykład z tą klientką jesteśmy w stanie się umówić, może zapytać o jakieś, nie wiem, ulubione kolory, może jesteśmy w stanie zapytać o, nie wiem, daty takiego chrztu, tak, że to nie jest tylko imię, tylko jest tam wpisana też ta data. Może do tego produktu jest dodane jakieś konkretne opakowanie, takie trochę w krz-, w klimacie chrztu, tak? Dalsza personalizacja, czy kilka elementów tej personalizacji, to wyszyte imię, opakowanie takie bardziej wokoło chrztu, może jakaś kartka jeszcze taka typowo do chrztu, którą też możemy spersonalizować, bo współpracujemy z innym artystą, który zajmuje się na przykład scrapbookingiem albo jakimś pięknym kalo-, kaligrafowanym pismem i możemy po prostu z tą klientką porozmawiać, a jak chciałabyś tam dodać życzenia, a jaki liścik włożyć do tego projektu, a jak zapakować ten projekt. Czyli my dostajemy po prostu, powiedzmy, paczką nie tylko personalizowany prezent, który zabieramy do jakiejś tam kuzynki na chrzciny jej dziecka, ale on jest jeszcze dodatkowo pięknie zapakowany, jest do tego super kartka personalizowana. My tam powiedzmy wsuwamy jeszcze jakąś kwotę pieniędzy, bo to czasami też się takie daje prezenty.
Ile jestem za to gotowa zapłacić? Ja osobiście bardzo dużo, bo ściąga mi z głowy masę logistyki, masę myślenia, jakieś załatwianie kartki, załatwianie opakowania, załatwianie, żeby to było ładne i, i cała ta logistyka, żeby to poskładać do kupy. Ja tu dostaję gotowy produkt, więc jestem w stanie zapłacić za to dużo więcej niż tą przysłowiową stówkę za napisanie, powiedzmy szydełkowo, napisu na kocyku. Więc tu zachęcam Cię do takiego myślenia, jak wycenić projekty na indywidualne zamówienie. Do rozbicia tego na ten element bazowy, który może być, powiedzmy, powtarzalny w Twoim biznesie i ten element personalizacji i zastanowienia się nad tym elementem personalizacji, jak on może mnie wyróżniać z tłumu. Czy to będzie opakowanie, czy to będzie jakiś element, który jest bezpośrednio w produkcie, czy to jest jakiś element tej usługi, którą sprzedaję, na przykład, nie wiem, warsztaty, tak, stacjonarne warsztaty, ale panieński specjalnie dla Ciebie mogę zmienić, będzie dłuższy, krótszy, albo nie wiem, wjedzie jakiś alkohol, tak, może masz koncesję, bo nie wiem, mąż prowadzi knajpę. Zastanowiłabym się właśnie nad tym aspektem tego dodatkowego, personalizowanego elementu w tym całościowym zamówieniu i jak Ty możesz tutaj komunikować wartość, jak najjaśniej wytłumaczyć klientowi, jak to się odbywa, jak ten proces personalizacji się odbywa, kiedy tamten klient musi się w niego włączyć, na przykład, wiesz, podać Ci to imię do wyszycia i tak dalej, czy tutaj jest zadatek i gdzie, tak, ta zaliczka, zadatek. Tu też ważne to jest, bo tutaj mamy troszeczkę inne przepisy, tak, przy tych personalizowanych zamówieniach tam mamy te elementy, które możesz zawrzeć w regulaminie i tutaj też możesz się zabezpieczyć jakimiś po prostu wcześniejszymi wpłatami, żeby taki produkt też nie było tej sytuacji, że z tym zostajesz, także z tym Cię też zostawiam. Natomiast pytanie było, jak wycenić projekty na indywidualne zamówienie. Moja podpowiedź, rozważ, na ile w tym produkcie możesz sobie to podzielić na taki element niepersonalizowany, powiedzmy taki bazowy, który może być elementem powtarzalnym w Twoim biznesie i ten element personalizowany, który, gdzie wchodzisz w ten dialog z klientem i rzeczywiście dostosowujesz to do jego potrzeb. I takie rozbicie sobie to jest też takie zobaczenie, nawet jak ja to mogę rozegrać sprzedażowo, tak? Gdzie ja tutaj mogę zaproponować na przykład różne stawki, jak mogę to w swoim biznesie poukładać, żeby był też taki element pewnej procedury, pewnej powtarzalności, tak jak te przysłowiowe kocyki, które mogę dziergać w dużej ilości, w jakichś konkretnych wymiarach. I ten element personalizacji, gdzie ja mogę po prostu popłynąć zgodnie z życzeniami i widzimisię klienta i tutaj sky is the limit, jeżeli chodzi o cenę, tak? Jeżeli ktoś cię poprosi o, nie wiem, koronkę na brzegach, czemu nie? Mogę to zrobić, ale to jest za dodatkową opłatą taką i taką, tak? I ten kocyk może naprawdę kosztować kosmos, jeżeli on będzie wykonany na konkretne życzenie konkretnego klienta.
Natomiast bazuje na jakiejś podstawie, która jest takim corem Twojego biznesu. Mam nadzieję, że tutaj dam Ci do myślenia, że tutaj gdzieś jest to jakiś taki fajny kierunek, fajny pomysł. Śmiało wracaj, jeżeli to chcesz odnieść jakoś konkretnie do Twojego biznesu. Ja tutaj tak trochę odnosiłam się do konkretnego przykładu, natomiast myślę, że można by tutaj troszeczkę podywagować, wpaść na fajne pomysły, jeżeli Ty prowadzisz inny biznes, może bardziej na bazie usług niż produktów, albo po prostu jest to produkt w innej technice rękodzieła, albo po prostu inny konkretny przykład, na którym możemy popracować. Chętnie Ci tutaj też podpowiem.